Przychodzi generał do dywizji i mówi: szeregowy Głąb, wystąpcie. Wychodzi, no to występuje z szeregu i zadaje generał pytanie. Szeregowy Głąb, powiedzcie mi, w jakiej temperaturze wrze woda? Panie generale, w temperaturze 90 stopni Celsjusza. Dureń, jesteście głąb. W temperaturze 100 stopni Celsjusza. A, tak, przepraszam panie generale, pomyliło mi się z kątem prostym.
Więc rajd mi się bardzo podoba, jest bardzo super. Ciekawe było podejście na Turbacz, aczkolwiek jest parę spraw, które mi się nie podobało, a jedną z nich jest cisza nocna o 22.
Razi mnie słońce, ale jest pięknie.
I chciałbym pozdrowić Iwonę, dziękuję.
Dlaczego?
Dlaczego?
Jest super, pozdrawiam tych, którzy teraz siedzą na niemieckim.
No. Tak, zadowolona jestem.
Jest świetnie, chcemy więcej.
Lubię frytki. I placki ziemniaczane też.
Pozdrawiamy uczniów w szkole.
Zmęczeni, ale szczęśliwi.
Pragnę serdecznie pozdrowić.
Od Turbacza wieje wiatr, niesie nam tę wieść, że tej nocy szczyty gór okrył biały śnieg. A w dolinach piękna jesień, złote liście lecą z drzew. Od Turbacza wieje wiatr, niesie zimny wiew. Zima białym płaszczem swym już okryła Tatry, mgła zabrała słońca blask, wieje zimne wiatry. A w dolinach piękna jesień, złote liście lecą z drzew, od zawratu wieje wiatr, niesie zimny wiew. Hej, dziewczyno, nie smuć się w tej jesienny czas, chociaż raz uśmiechnij się, przywróć oczom blask. To nic, że na szczytach zima, a w dolinach jesień już. Uśmiech twój przemieni wszystko, wiosna wróci znów.
Zdjęcia, żeby było tak jak do morskiego oka potem. Hej, tak. Hej!